Cześć widzowie, jest dzisiaj ze mną
<coughs> Dzień dobry widzowie, dzisiaj nagrywamy znowu z moim ziomkiem Adamos. Ogólnie, bo taka, taką masz ksywkę, pamiętaj o mojej ksywce. Wczoraj wypowiedziałeś moje imię. Ha, <laughs> ogólnie. Dzisiaj znowu, gro, zno, znowu gramy w Battle Royale, tylko Adamos, w co chcesz dzisiaj grać? To nie jest chyba najlepszy czas na pytanie. <laughs> Co to miało być? Dobra, no to co chcesz?
Amogus Usus.
Co?
Amogus Usus.
A dobra. Halo.
Dawaj nagrodę!
Działaj.
Co to? Nie, dwóch, dwie koncentracji. O Jezu, jakiś cutscenka.
Co się dzieje? Co to ma być?
Co to?
Dobra, dla widzów nie będziemy pomijać, żeby sobie widzowie ten obejrzeli, okej?
Ej, ja pominąłem. Eee,
Okay? Dobra, ja nie będę pomijać, niech sobie widzowie oglądną.
Nie chciało mi się tego oglądać. Ale to pewnie było z jakiejś nowej... Yy, nie wiem.
No to było w najnowszej aktualizacji.
Tego.
Ej, to już się skończy. Jeszcze się nie skończyło. Superman!
Ja sobie otwieram tutaj nagrodę.
O! I teraz się skończyło. Ej, co to ma być?
Co?
Coś się włączyło. Nie, przecież miało być Among Us.
Miało być Among Us, miało, a nie.
Teraz są dwa Among Usy? Co tu się dzieje?
Co?
Nie wiem, coś gra się zepsuła. Dawaj, bo nie jesteś nieaktywny. O, szukanie serwerów. Co się tu dzieje? A nie, to był sklep. Zobaczmy, co dzisiaj nowego.
Spadł.
Że co?
Padł mi spadł.
A, patrz, ci spadł.
Um, ja słyszę, tak mi się kręciła lampka. Um, się jakoś rozszerzyć.
No człowieku, ciągle moim tym krzesłem gamingowym o wszystko obijam, o meble i o wszystko.
Łocie panie, co to mi się tak kręci?
Ej, a ty masz jeszcze łączenie? O, bo ja już jestem.
Ja mam cały czas łączenie.
O. Dobra, to ja idę naprzód do gaferii. Do tej... Jakiej gaferii? Kaferia. Czyli to, to jest tam, gdzie się ta kawa... Nieważne. Jestem na środku, zebrałem Auguska!
Spadła mi lampka. Co to jest?
Wow! Long lam sheep on a dazzle like a ball, like a loge my ape. Like a zigging like a mess, what the ship that the gas, I see the old, you the rest.
Dobra, jestem.
Find and I had the light, last, follow me, that the you drop the rest, the rest to be.
Mam chyba
No, no, what are you doing? What are you doing?
No minigana stary na początek!
Adamos, gdzie ty jesteś?
Jestem na środku i mam minigana!
No, nie zauważyłem cię! Nie zabij ich, bo...
Co to jest?
No, co mnie?
A! O! Co to jest?
No!
A!
Zabili mnie. Zginąłeś?
Nie. No. Zginąłem.
Mm.
E, idziemy ogólnie na środek teraz, dobra? Co ty, snajpa? Nie, masz sobie.
Widzowie, no bardzo przepraszam, że tego nie zrobiłem. No bo zapomniałem, ale nie wiem, co wy tu jeszcze robicie. Jak nie ma łapki w górę, ani subskrypcji, ani komentarza, to co wy tu jeszcze robicie? Subskrybować!
O!
O, o, człowieku! Tak nie można. O, no, mamy, mamy, mamy killa. Za tobą!
O!
Dra! Jest! Gdzie, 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 gdzie? Bra! Oh no! Drr, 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 dra, dra. No, I'm sheep. He's a double electronic on my hip on the desert like a. Nie!
Ty, ty.
Adamos, ty jesteś taki podobny do nich, że ja już nie odróżniam, czy ty jesteś ty, czy oni. O! Ej, ja ich rozwalam w ogóle z kilofa. Co ja mam siedem H P i się trzymam? Ej, a pamiętasz ten odcinek, oglądałeś go, jak miałem dwa H P i się trzymałem właśnie na tej grze Among Us? Pamiętasz to?
O, o człowieku, ale to był kich.
O! O!
Ha, ale to był kich.
W ogóle zauważyłem, że wydech i nie zmienia broń. Umarłem!
Umarłeś. No!
Tak.
Jest!
Wow!
Dobra. Ej, oni się ode mnie oduczyli, bo ja zawsze jak zaatakuję, to od razu skaczę, żeby mnie nie trafili. I właśnie tak wytrzymałem na tym dwa H P, tam na innym odcinku z Fortnite'a. I oni to podłapali i on, i teraz te N P C-ty, bo one tak się nazywają, czyli te boty, też tak robią. Jak tylko mnie walną, to od razu skaczą. No jakie małe, jedne wredne, no.
Ja się na środek.
Człowieku, ty to mi lepiej pomóż. Au. Dobra, lecę. Najpierw muszę wyeliminować strażnika z tego, bo on tu...
O, idealnie.
Musimy wyeliminować stra- strażnika, który jest blisko tego. O, dobra, wyeliminowałem. I teraz szybko koło niego przejść.
No.
I lecimy! A! Ombrito bandito! Ombrito bandito! No! Brr.
To ja! Zabiłem.
Ale wiesz, że ja nie rozróżniam czasami? Brrr. Nie, dobra, ta moc jest jakaś słaba, znaczy ta broń. No, no, no. O, chciałem go zabić z tego. Z kilowka, ale się nie udało, kilofek. Dobra, najpierw musimy wyeliminować strażnika. Łup, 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 łup. Jest, teraz musimy uciekać. Skibidi brr, skibidi bo, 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 biec, jest, skibidi. Teraz kogoś wyeliminować. Jest. Teraz znowu kogoś wyeliminować. Teraz nie pomylmy się, stary, nie mylmy się. Brr. Skibidi. Up. Łopa, łopa, łopa. Di, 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 brr. Ej, eksplodnął, eksplodnął, ale nie umarł.
Nie, najgorsza broń.
Dlaczego najgorsza? Co ci się tak w niej nie podoba?
Ona może mieścić tylko jeden nabój.
Ej, Adamos.
Ja, ja nie trafiłem.
Ej, Adamos, Adamos.
No.
A ty ten, a już chcesz skończyć nagrywać, bo chyba mam plan na nowy odcinek.
A ja? Ja?
Dobra, albo chcesz nowy plan i będziemy musieli skończyć na razie Fortnite, ale tylko na chwilę, albo nie robimy nowego planu i zostajemy na Fortnite.
No nie wiem. A ja też nie wiem, kiedy się kończy już ten timer.
Chciał... No właśnie, no bo timer trwa piętnaście minut. Co nie? Więc dlatego powinniśmy już chyba kończyć, bo boję się, że ten... Bo boję się, że nam w końcu minie. Więc Adamos, please kończmy już tos. E, e, ej, a będziemy wyłączeni na trzy, dwa, jeden? To run! Nie, uciekamy! Stary, uciekajmy.
O!
Ej, a zrób tak, że się y, ten, że się rozwalisz samego siebie, a potem y, szybko się zrespimy na, i na trzy, dwa, jeden wyłączymy nagrywanie.
Nie, jeszcze to się nagrywasz.
Dobra, to wyłączamy na trzy, dwa, jeden.